Pytałem pana redaktora przed programem, kto jest maślarzem, kto jest margaryniarzem i było wesoło. Natomiast no, problemem Polski jest na pewno kwestia deficytu budżetowego, na pewno sprawy związane z Narodowym Funduszem Zdrowia, niedoinwestowanie szpitali, na pewno umowa Mercosur, brak tutaj działań porozumiewawczych z Francją, która również miała taką uchwałę odnośnie blokady tej umowy. No na pewno tutaj rząd powinien te rzeczy dać sobie na piedestał, jeśli chodzi o kwestię załatwienia tych spraw przez następne dwa lata. Natomiast jeżeli chodzi o nasze sprawy wewnętrzne, to zawsze była konkurencja. Ta konkurencja powodowała zwycięstwa. No ten wynik wyborczy w ostatnim czasie też był najlepszy z, ze wszystkich partii, ale nie spowodowało to to, że zdobyliśmy władzę. Więc powiedzmy, walki wewnętrzne zawsze były, będą, a jeżeli jest konsolidacja w, w kontekście przejęcia w przyszłości władzy, a tego powinna, do tego powinna dążyć odpowiedzialna opozycja, no to uważam, że się dogadamy.
No to świetnie, no to
Nie będzie tutaj rozłamu.